This is a medical device. Use it in accordance with the instructions or a label.
Opracowujemy zmorę dzisiejszej ginekologii, codziennej ginekologii, to znaczy ciążę w bliźnie po cięciu cesarskim. Uczymy się ją ewakuować na modelach specjalnie do tego przygotowanych. I kolejną zmorą to jest blizna po cięciu cesarskim, tak zwana nisza po cięciu cesarskim. Usuwamy tą bliznę albo niszę metodą histeroskopową. Usuwanie przegrody i patologii na materiale biologicznym, jakim jest macica świńska, która idealnie pasuje do trenowania przecinania przegród i różnych zmian w obrębie jamy macicy, to znaczy polipów, wzrostów i innych patologii, których na dobrą sprawę nie jesteśmy w stanie ocenić przed wejściem histeroskopu do jamy macicy. To jest właśnie ten element, można powiedzieć, patent naszego kursu, gdzie w, na macicach, w specjalnych modelach przygotowanych, ale naturalnej macicy świńskiej, resekujemy różne zmiany. Myślę, że to jest warte każdego ćwiczenia przed wejściem do organizmu żywej kobiety.
Jest to macica świńska dwurożna. Jest troszeczkę trudniej niż na macicy ludzkiej, dlatego że jest znacznie dłuższa.
To jest sprzęt naturalny, tym, który normalnie pracujemy na salach operacyjnych. Dzięki temu nasi kursanci mogą uzyskiwać obrazy na fantomach.
Pierwszy raz jestem na takich warsztatach e, histeroskopowych na fantomach zwierzęcych. Jest to bardzo ciekawe doświadczenie. E, stanowi na pewno nowe też e, wyzwanie. E, no i dużo się tutaj uczę. E, właśnie w tej chwili usuwania e, ciąży w bliźnie, e, ewakuacji tkanek z macicy e, za pomocą histeroskopu, resektoskopu. I jestem w, w jamie macicy. Jest pusto, czysto.